Dzień dobry, piękna, witam Cię bardzo serdecznie. Marta Chowańska-Fyda, Twoja codzienna metamorfoza i dzisiaj propozycja takiego szybkiego, ale efektownego makijażu z tą piękną paletą cieni. Mamy błyszczącą dolną powiekę, mamy matową powiekę górną, ładnie wyrównaną skórę, będzie też piękne kombo na ustach, także jeśli chcesz się nauczyć pięknie i szybko malować, zapraszam Cię do oglądania. Zaczynam od bazy pod podkład, która pięknie wygładza, chroni, ma też w sobie filtr S P F, przedłuża trwałość podkładu i sprawia, że lepiej on po prostu przylega do skóry. Wygląda dużo ładniej, nawet niewielka ilość kryje wtedy lepiej i po prostu tą bazę zawsze wmasowuję paluszkami odrobinkę do całkowitego wchłonięcia. Baza idealnie się łączy z tym podkładem, który będę nakładała sobie pędzelkiem na całą buzię, rozcierając i wklepując. Ilość wybierasz sama, podkład ma super krycie, można też budować to krycie nakładając go warstwami, ponieważ podkład nie zastyga, tylko pięknie się wtapia w skórę, nie robi efektu maski. Zatem ja nakładam sobie taką jedną warstwę, ale właśnie dzięki użyciu bazy, no to krycie jest zdecydowanie lepsze niż gdybym nakładała go solo. W okolice oczu korektor w brzoskwiniowym odcieniu, ładnie przykrywa cienie. Ja też lubię go sobie nakładać wokół ust i wokół noska, ponieważ do mojej karnacji on pasuje nie tylko pod oko, ale jeśli masz jaśniejszą karnację, to ten wspaniały korektor mam jeszcze w czteru, w czterech <laughs> kolorach i zawsze dopasowuję właśnie idealny dla Ciebie, także zapraszam nie tylko do mojego sklepu online, ale zapraszam przede wszystkim na priv, na konsultacje, gdzie doradzę, podpowiem, pokażę najlepszy odcień dla Twojego typu urody, ale też najlepszą formułę. Doklepuję sobie pędzelkiem i tak nałożony mm, podkład naprawdę trzyma się calutki dzień. Teraz przejdę sobie do puderku. Mam dzisiaj taki mniejszy, powiedzmy podróżny pędzelek do kosmetyczki i cudownie utrwalający, transparentny puder. No tak, bo ja dzisiaj robię makijaż naprawdę, który ma przetrwać do późnych godzin wieczornych, a nakładam go wcześnie rano, więc tutaj dobrze utrwalający puder, który nie wysusza skóry. Tylko że dla mnie w makijażu też jest bardzo ważny komfort. Musi być przyjemnie, lekko, ta buzia musi być nawilżona. Lubię takie uczucie, jakby na twarzy makijażu w ogóle nie było, ale wiem, że on jest i że dobrze się trzyma. Ok, przechodzimy do pięknej palety. Mamy tutaj bronzer, trzy cienie, róż rozświetlacz, wszystkie wkłady skomponowałam do tej palety sama dla Was, także mogę taką paletkę w dowolnych kolorach ułożyć też dla Ciebie. I zaczynam sobie od bronzerka, którym zaznaczam dość mocno tutaj kość jarzmową, delikatnie skroń i żuchwę.
Wmasowując moim ulubionym pędzlem do konturowania. Zawsze lekko ku górze, żeby właśnie ładnie unieść optycznie kość. Teraz będzie róż. Róż bardziej wklepuję, wtedy kolor jest mocniejszy, bardziej intensywny i na końcu delikatnie tylko rozcieram. O, troszkę nałożyłam więcej niż z tej strony, więc tutaj sobie dołożę. I rozświetlacz na końcówkę pędzla i nad górną granicą różu. Wtedy ładnie tutaj to się wtapia, łączy i przenika. Policzek gotowy. Teraz zaznaczę sobie brwi, wyczesuję szczoteczką. Z drugiej strony tej szczoteczki jest pędzelek, którego dzisiaj będę też używała. Moja ulubiona kredka, którą już myślę, że dobrze znacie. Jeśli oglądasz ten filmik pierwszy raz, to koniecznie zapytaj mnie o kredkę brunetkę, która po prostu no, robi brwi od nowa. Mam klientki, które nie mają brwi po prostu i rysują tą kredką je od zera, bo ona wygląda tak super naturalnie. No i można to zrobić naprawdę szybko i sprawnie, także jeszcze sobie tylko wyczeszę. Można mocniej, można delikatnie, ja dzisiaj robię tak pomiędzy. Ok, przechodzimy do pięknych cieni. Jaśniutki cień bazowy, matowy. Cieniem dzisiaj też będzie bronzer. Błyszczący cień taki w kolorze mchu i ciemna, nie ciemna, i mleczna czekolada. Zaczynam od tego jasnego, bazowego cienia na calutką powiekę ruchomą. Duża ilość, także dobrze zamoczyłam w nim pędzelek i po prostu maluję całą powiekę ruchomą, ale też łuk brwiowy po prostu. Tutaj chcę, chcę dzisiaj, żeby wszystko było gładkie i matowe. Następnie bronzerek. I bronzerek dzisiaj idzie w załamanie powieki, czyli traktujemy go jako taki cień modelujący. Po prostu w ten sposób oszczędzam miejsce w palecie, bo oczywiście można by też tutaj włożyć brązowy cień, no ale skoro, skoro jest bronzer w tym kolorze i też jest matowy, to świetnie się sprawdzi. I dokładam go sobie więcej, więcej, żeby zbudować takie, no, taki efekt właśnie cienia. Tutaj na całej powiece ruchomej, a, na całej, nad całą powieką ruchomą, ale też w zewnętrznym kąciku. I teraz mleczna czekolada, którą wklepuję sobie w zewnętrznym kąciku. Rozcieram do środka i też rozcieram ku górze. Także cała dzisiaj górna powieka jest matowa, to wygląda bardzo elegancko. Troszkę może boimy się tych matów, że trudniej się je rozblendowuje, ale te cienie naprawdę pięknie się łączą ze sobą i zobacz, wszystko robię jednym pędzelkiem.
Mniej więcej taka intensywność. Można ciemniej, jeśli lubisz, po prostu dokładając więcej. Ok, kiedy góra jest tak wycieniowana, to przechodzę sobie do mniejszego pędzelka. Zawsze makijaż oko robię na te dwa pędzle. I biorę ten piękny zielonkawy cień i rozcieram go sobie wzdłuż dolnej powieki. Delikatnie, nie za dużo, właściwie wystarczy tylko dotknąć pędzlem cienia i rozetrzeć. A potem tym pędzelkiem, którym nakładałam brązik, rozcieram sobie jeszcze ten cień na dole, tak żeby ta granica właśnie była taka lekko rozmyta. I teraz, uwaga, wracam sobie do pędzelka skośnego, z drugiej strony była szczoteczka. Nabieram znowu tą czekoladkę i tą czekoladką maluję sobie kreskę wzdłuż górnej powieki. Bardzo prosto jest to zrobić cieniem. Dużo łatwiej niż eyelinerem i dużo też subtelniejszy daje to efekt. Muszę sobie tą kreskę rozmyć, także dosłownie aż tak się rozetrze w skórę i tutaj sobie mniej więcej dwóch trzecich oka też wzdłuż rzęs. Prawie gotowe. Teraz przepiękna kredka z edycji limitowanej w szmaragdowym kolorze. Będzie tu też pasował brąz albo miedź, więc możesz poeksperymentować. I tą kredeczkę nakładam sobie wzdłuż całej linii wodnej, na górze i na dole. Mocno tuszuję rzęsy pogrubiającą maskarą. Zwróć uwagę, że ta kreska, którą zrobiłam, jest też taka delikatnie metaliczna, więc ona ładnie błyszczy z tą dolną powieką, także ten makijaż naprawdę ciekawie wygląda. Jest taki biżuteryjny, fajnie podkreśla oko. A na usta przepiękne, super trwałe, nudziakowe połączenie. Najpierw konturówka. Wypełniam nią niemal całe usta. Im więcej nakładam, tym ciemniejszy robi się kolor, więc też możesz zdecydować, jak dużą lubisz intensywność. I na konturówkę pomadka limitowana, matowa, płynna pomadka z olejkami pielęgnującymi. O, wypełniam sobie całe usta.
Gotowe. Tak wygląda gotowy makijaż. Jestem ciekawa, jak Ci się podoba. Ja czuję się w nim świetnie. Jeśli chcesz dopasować, dobrać idealne kosmetyki dla siebie, trwałe, luksusowe, przyjemne i proste w używaniu, napisz, a z przyjemnością Ci doradzę. Dziękuję, że oglądałaś ten filmik. Jeśli Ci się podobał, koniecznie skomentuj, polub, udostępnij. Może też masz pomysł dla mnie na kolejne makijaże, bo te metamorfozy, które dla Was tworzę, pojawiają się codziennie. Życzę Tobie przepięknego dnia, a jeśli dzisiaj jeszcze tego nie usłyszałaś, to chcę Ci tylko powiedzieć, że jesteś piękna, jesteś dobra, jesteś mądra, jesteś ważna i masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby osiągnąć wszystko, o czym marzysz.